Dzisiaj mamy walne zgromadzenie Związku Gmin Pomorskich, gdzie podsumowujemy rok dwa tysiące piętnasty w ramach zrealizowanych zadań, wykonana, wykonania budżetu. I dzisiaj również jest okazja do spotkania wójtów, starostów z województwa pomorskiego. Żyjemy w bardzo ciekawym czasie, gdzie jest bardzo dużo zmian, nowego prawa, nowych sytuacji i ten czas spędzony tutaj pozwala nam na wypracowanie wspólnych stanowisk, z którymi później zwracamy się do wielu instytucji, do ministerstw, do, gdzie oczekujemy wykładni czy interpretacji. Mamy w ramach związku wiele wspólnych szkoleń, które służą do poprawy jakości obsługi naszych mieszkańców, gdzie nasi pracownicy w ramach związku uzyskują bezpłatne szkolenia, co jest dla nas też bardzo ważne i są przygotowani, że tak powiem, na najbardziej aktualne przepisy prawa. Dzisiaj też podczas tego spotkania, gdzie spotykamy się, rozmawiamy, poznajemy nowych ludzi, poznajemy nowego dyrektora R D O S I U, który jest istotny w naszym działaniu. Są przedstawiciele różnych firm, które pokazują innowacje do wykorzystania w naszej pracy na terenie gminy, czy dla gminy, czy dla mieszkańców. Jest to bardzo interesujące i ciekawe spotkanie, ale w ramach działania związku również w ciągu roku spotykamy się bardzo często i wymieniamy swoje doświadczenia, poglądy i zgłaszamy do instytucji, do Sejmu problemy, które uważamy, że należałoby rozwiązać w taki lub inny sposób.